A więc witam was, widzowie, w dziewiątym filmie z serii G T A pięć od zera do milionera. Tutaj panowie sobie słodko śpią, musimy ich obudzić. Benjamin! Cicho, bo go obudzisz. On jeszcze śpi. Nie budźmy go. Podjedziemy pod niego potem. Prowadzisz?
A gdzie jedziemy?
No, napaść.
Aha.
Na piwo.
To z Markiem.
Możemy go poszukać, na pewno gdzieś, gdzieś tu się kręci, nie?
No to trzeba podjechać tam, gdzie mieszkaliśmy.
To dawaj.
Jak tu się jedzie? Ja tu jestem pierwszy raz.
Nie wiem, pierwszy raz tu w życiu jestem. Teraz na Peru jedziesz.
No tak, to trzeba odbić w prawo.
Dokładnie.
Co to za kosmici w tym, tym, tym stanie jeżdżą?
Nie wiem.
Gdzie my mieszkaliśmy? Poczekaj.
Tu chyba na prawo teraz.
Prawo?
Nie.
Gdzie?
Nie, nie tu, dalej. Na lewo, nie na prawo.
Aha, aha.
Mi się to myli cały czas, bo jestem... Jeszcze się nie nauczyłem. Na lewo teraz, na lewo, no.
I tu w lewo.
I tutaj po prawo mieszkaliśmy.
A to nie Marek?
A to nie Marek właśnie. Wsiadaj.
Marek!
Marek.
Marek!
Co?
Siadaj!
Kim ty jesteś?
Wsiadaj.
To my, Marek!
Kim ty jesteś?
No ja, paracetamol.
Paracetamol i Benjamin.
Jak ty wyglądasz?
No.
Ale nie zostawiam mojego roweru.
To do bagażnika.
To zaparkuj tu może.
Albo chodź, pojedziesz za nami do domu.
Kurwa.
Albo dobra, do bagażnika dam.
Was pojebało?
Się zmieściło tam z tymi skrzynkami piwa?
To mamy.
A nie, bo wszystko wczoraj, wczoraj wychlaliśmy.
No, a to jedziemy zawieźć rower, czy go trzymamy tutaj?
No trzymamy go. Na tylne siedzenia najwyżej piwo pójdzie.
Aha.
Marek, mówiliśmy ci, co robimy?
Gdzie ta tata jest?
Do mojego brzucha, do mojego brzucha piwo.
Napadamy na piwo.
On miałem wiedzieć.
Chcesz piwo?
No by się przydało, bo dawno nie piłem.
Tu na prawo jedź.
Gdzie, gdzie to piwo było?
Na prawo, bo ja widziałem wcześniej, gdzie to jest.
Na prawo?
Aha.
Dobra.
Teraz tak. Czekaj, stój. Prosto, prosto. I tu na prawo. Nie tu. Albo dobra, tutaj, tu stój już, no.
Gdzie?
I tu na po prawo to jest.
Gdzie? A, zaparkuję.
Panowie!
No.
To się przyda?
Skąd ty to masz? Ja mam tylko takie. Oczywiście, że się przyda.
Ja mam takie.
Chodź.
Ukradłem.
Napad!
O!
Oba!
O, wiesz co? Ile piwa?
Bierz, bierz, bierz.
Piwa ile?
Mam, wziąłem, wziąłem, panowie.
To i- idziemy.
Na tylne siedzenie, ale panowie, spokojnie, jeszcze jedno weźmiemy.
To wy idzie, ja nie umiem biegać.
Ła.
Żyjesz?
Tak.
Na tył się jeszcze zmieści jedno.
Wsiadaj, Benjamin.
Siadam.
Gdzie jedziemy?
A wiesz, gdzie mieszkamy?
No nie.
No to nie, to tego zostawmy na razie, Zbysia zostawmy.
To ja się pokieruję prosto. A, no to Zbysia zostawimy na razie. To gdzie jedziemy?
Mm, może te, yy, na yy, e, yy, farmę.
Ej, no, to się może przydać.
Jaką farmę?
Zarobimy pieniądze.
To jedź tu.
Tu na prawo, tu na prawo znowu.
No, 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 no. I jeszcze prawo.
Ty, to zamiast kraść, to myśmy tam pójdźmy i powiemy, że to zbierzemy, te truskawki, a on nam za to pieniądze da.
Dobra, dobra. Tylko żeby ktoś tam rzeczywiście był, nie? Bo a co jak będzie tam pusto?
Nie no, musi ktoś być.
Panowie, musi ktoś tam być, nie?
Kurwa, tym tirem jedziesz.
Ty, panowie, a co to tam ten?
Tu na lewo.
A, y, właśnie.
Gdzie?
Z- Zawróć.
Jak tu zjazdu nie ma.
Zawróć.
Dobra, na lewo, zjeżdżam. Dobrze jadę?
Tak.
Nie wiem. Myślicie, że ktoś tam serio będzie?
Myślę, że tak.
O Jezus.
Kurde, jak ty jeździsz.
Kurwa, zarzuciło. Łyka brałem i nie widziałem.
Zaparkuj jakoś ładnie, zaprezentujmy się. Idealnie. Teraz trzeba kogoś tu poszukać.
No to panowie.
Fajnie, jakby ktoś tutaj był w ogóle.
No panowie, ktoś tu ma być chyba, nie? Ktoś tam stoi, ale on chyba...
Ja chcę ciągnik, ja chcę ciągnik.
To ciągnika to nie kupimy.
Ale ja chcę, załóżmy kiedyś farmę.
O, witam, panie.
Dobry.
Good morning.
My słyszeliśmy, że pan tu zatrudnia ludzi do zbierania truskawek.
Dokładnie. Ja pójdę zobaczyć coś w aucie, wy dogadajcie się z nim.
Yy, no, chyba.
Chyba.
Panie! Panie!
Jest, co się dzieje?
Podam ten ciągnik!
Tamol, ty nie umiesz jeździć, daj mi, ja się przyjadę.
No to, to, to się, to samo to samo się, to samo się rzuciło, no.
Zostawcie tego ciągnika, kurwa, bo mam zapłacę.
Kosmici, panie.
Zostaw ten samochód!
Ale to kosmici!
Kurwa!
Ja profesjonalistą jestem, odejdź, bo ci rozjadę.
A to Marek bez rąk to kieruje.
No bo to jest mistrz.
<laughs>
To panie, ile tej kasy da nam pan?
pięć dolarów za godzinę się dogadaliśmy.
Pięć dolców.
No to ile tu będziemy pracować do rana?
Nie wiem, no tyle ile będziemy chcieli.
Dobra, to lecimy. Kurwa. Ile my już tu pracujemy?
Nie wiem.
Z dziesięć godzin?
Zegarka nie mam. No ja bym to bardziej powiedział, że tak bliżej trzydziestu.
Może z pięćdziesiąt nawet.
No.
Która jest godzina?
To idę. Yy, to trzeba na słońce, poczekaj.
Dobra.
Jest godzina dwudziesta szósta.
Która?
Przyczepę przywiozłem, żebyśmy mieli do czego zbierać.
dwudziesta szósta.
dwudziesta szósta już jest godzina.
Przecież zebraliśmy to wszystko do skrzynek i tam wynieśliśmy to na co ty ten.
Przecież już zebraliśmy to wszystko.
Kurwa, ludzie, ja tutaj przyczepę tyle robiłem.
dwudziesta szósta już jest. Gdzie jest ten gościu?
Kurwa.
Nie wiem.
Ludzie.
Trzeba go znaleźć.
O!
Ile tego macie?
Już cały, cały tutaj ten. Jezus Maria, Benjamin.
Kurwa! Prawda?
Co pan spojrzy? Panie, jest już, jest już dwudziesta szósta. My tu pracujemy tyle czasu. No z pięćdziesiąt godzin co najmniej pracujemy, nie?
Dobra. pięćdziesiąt na dwa. Yy, sto.
Co sto? No pani, pięćdziesiąt godzin pracujemy, to na godzinę pięć dolarów to ile to będzie?
No sto. Yy, trzysta?
trzysta.
tysiąc dolarów na głowę.
Co kurwa? Yy, trzysta mogę na głowę.
Niech będzie. trzysta pięćdziesiąt.
Yy, dwadzieścia pięć.
Dobra.
Dobra, to masz. Też masz. Masz, daj mu, ja ci dam ten.
A gdzie... A, to daj mi moją część.
Czekaj, już wyjmuję.
A to mu dałeś chyba całość i on mi ma, mi ma dać, nie? O, dzięki.
Macie, no.
Gdzie jest nasze auto?
Ej, ej, ej.
Marek!
Masz telefon?
Co tam?
trzysta dwadzieścia pięć dolarów zarobiłem.
Ile?
I ty też tyle zarobiłeś.
A gdzie moje pieniądze?
No już zaraz będziesz miał. Co pan chcesz?
Dawać pieniądze, pieniądze.
Yy, macie telefon?
Co mamy?
Yy, telefon.
Co to?
Co to?
Yy, kiedy będzie pracować?
Eee, e, jutro się widzimy o szóstej. Do widzenia.
A, dobra.
Jedziemy.
To odłóż to!
Jako szóstej, skoro jest już dwudziesta szósta.
Odłóż to, kurwa, ten ciągnik.
To moje jest.
Nie.
Dobra, chodź.
Jedziemy, panowie.
Dzwonię na policję.
Ty, Marek, Marek, pojedziemy do domu, zapoznamy cię ze Zbysiem.
Panowie do samochodu. Co tam?
Nowy, nowy członek naszej organizacji przeciw U F O.
Dobra. Dobra. Jedźcie tym samochodem szybko!
Na chatę jedź.
Wie gdzie jechać? Marek nie wie gdzie jechać.
No to będziesz za nim jechał. Znaczy on będzie za nami jechał.
Mi traktor. O!
O Jezu, specjalnie to zrobiłeś?
Co zrobiłem?
A nie, nic.
A.
Coś zrobiłeś?
Nie no, chyba nie. Poczekaj, mam skrót.
Dobra. Ty to masz łeb.
Ja, gdzie Marek?
Dobra, jedź, dojdzie jakoś.
Dobra, jakoś dojedzie. Kurde.
O Jezu. Ty, gdzie nam zderzak?
Zaspało mi się. <laughs> No nie wiem.
O, jedzie Marek za nami.
<laughs> Maski też już nie ma.
Coś nam odpadło, ale Marek weźmie, Marek to zamontuje zaraz. Ty.
No.
<laughs> Nie, nic. Poszło. O!
<laughs>
Chcę zobaczyć Marka, jak skacze.
Oła.
No z tymi pomarańczami wszystkimi. <laughs> Nie, Marek, nie. Jedź, jedź, jedź.
<laughs>
Jedź. Jedź.
Marek, popchaj nas. O, a co z pomarańczami?
To mamy...
Dobra, ogarnij to jakoś.
No. Myślisz, że Zbysiu jeszcze śpi?
Nie wiem. Typo, jaka bryka.
Ło!
Ale bryka.
Ła.
O, Zbysław, dawaj.
E, co się dzieje?
Yy, musimy cię zapoznać z naszym przyjacielem Markiem.
Jestem.
O, siema.
To jest Zbysiu.
<coughs> O, Zbysiu.
Nowy członek naszej organizacji przeciwko U F O.
Co to za cwel?
O, jak ty się wyrażasz, kurwa,
Co on
Nie, on, on nie
synek.
tu robi?
jest, on nie jest Żydem.
Nie jest Żydem na pewno?
Na pewno. A może e, nie sprawdziliśmy tego.
Ściągaj spodnie.
E, dobra.
To by może po piwku.
Ściągaj spodnie. O.
Nie no, ewidentnie ma na pletkach.
No ma, no ma, no nie jest Żydem.
No to jest jednym z nas.
Dokładnie. Ciągnik ukradłem z przyczepą.
O.
Bo ja będę rolnikiem. Ja rolnikiem będę.
Co ty robisz? O,
No.
Co robiliście, jak mnie nie było?
dobry pomysł.
Yy, tak.
Staraliśmy.
Piwo zgarnęliśmy.
A właśnie, panowie, bo ja chcę kupę.
Ojdź.
No to znowu musimy się zasłonić.
To chodź tam, tam, tam będzie mniej śmierdziało.
Odejdź. Czemu? Ja chcę tutaj.
No nie, bo tu będzie ci śmierdziało nam w domu.
No ale tu będzie nam znowu śmierdziało.
No dobra. Oj, sorry, panowie.
Luzik.
Już.
Ło.
Już zrobiłem.
Ale jebie.
No.
O, batonik. Panowie, jakie szczęście.
Ale masz farta.
Batonika znalazłem. Już drugi raz. O,
Czekoladowy znowu?
no oczywiście. Dobra, było pięknie, panowie, idziemy się najebać.
Ej panowie, a my jeszcze mamy wachę.
Nasikaj, to będzie na, na piwo.
No.
Na piwo
Na piwo.
No dobra.
pojedzie. Torpeda.
Panowie, ja mam plan.
Jak?
Ja mam kurwa sprytny.
Powin...
Zostajemy rolnikami.
O, otóż to. A gdzie jest Benjamin?
Jeszcze do baku.
A, dobra.
Mamy ciągnik i przyczepę.
Co?
Zobacz, jaka fajna. Taka duża.
Dajcie pojeździć.
Nie. Wysiadaj.
Żarta się nie znasz.
No właśnie.
Ile też czas?
No do pełna.
Na pełna?
Ma czterdzieści litrów, człowieku.
Chyba koniec dzisiejszego dnia, panowie.
No.
Wino jest.
A wiecie, co trzeba zrobić na koniec dnia?
Przyśpiewka.
Przyśpiewka. Dokładnie tak, panowie. Czemu ty już śpisz?
Wstawaj!
Ła!
To idziemy spać.
Przyśpiewka.